Hej moi drodzy, jest godzina 14:07 i ja dopiero jakby się ogarnęłam, wiecie, wstałam, zrobiłam skincare i tak dalej, ponieważ jest sobota, a ja zaczęłam wczoraj ferie, więc jakby nie ma tutaj presji <laughs> na bycie na razie jakąś najlepszą wersją siebie. W planach miałam w ogóle dzisiaj spać cały dzień, szczerze mówiąc, ale no wiecie, nazywam się Ami Kastelik, a u mnie odpoczynek to tak średnio, ja mam trochę z tym problem i jakby zdaję sobie z tego sprawę, że powinnam bardziej jakoś dbać o tą sferę mojego życia, ale nie umiem, więc po prostu wstaliśmy, ogarnęłam wszystko i co? Mimo wszystko chcę spędzić ten dzień, tak wiecie, na spokojnie. Chciałabym się czegoś pouczyć, ale no nie wiem, co to jeszcze będzie. Ja prawdopodobnie wybiorę coś, co po prostu będzie wchodzić mi najłatwiej. Czyli pewnie porobię notatki po prostu, możliwe, że z WOS-u. Jeżeli pamiętacie, mówiłam Wam w ostatnim vlogu o sprawdzianie z podstaw prawa. Zdałam ten sprawdzian, więc we good. I co, teraz będę mieć prawo cywilne, czyli po prostu zamiast teraz podstaw prawa będę trochę rozszerzać ten materiał, którego się uczyłam wcześniej. Z jednej strony spoko, bo jest to jakaś tam, wiecie, takie ciekawa, taka bardziej życiowa wiedza, natomiast no jest strasznie dużo tego materiału faktycznie i jest to dosyć ciężkie. Chciałabym trochę zaplanować moją osiemnastkę, bo no dzisiaj jest 13 stycznia, czyli za dokładnie 12 dni mam 18 lat, co mnie dosyć przeraża, ale no jest jak jest. <laughs> I jak oglądaliście film z takim podsumowaniem 2023, to wiecie, że jakoś tam już swój mental breakdown związany z tym przeszłam. I wchodzą mi powiadomienia ciągle. Więc aktualnie czuję się z tym okej. Jestem trochę podekscytowana, trochę przestraszona, ale wydaje mi się, że to jest normalne. No muszę zaplanować trochę imprezkę, bo robię imprezkę 2 lutego i jeszcze też nie za bardzo wszystkich <laughs> zaprosiłam i tak dalej. I też nie wiem w ogóle, jak to będzie wszystko wyglądać, muszę do tego usiąść. Mam już team, no team jest taki, żeby każdy ubrał się w kolorystyce albo vibe'ie którejś z płyt Kanyego, bo tak, bo ja tak zdecydowałam i są to moje urodziny, więc mogę kazać ludziom ubierać się jak chcę. Więc tak, ja jeszcze sobie chwilę pochilluję, bo why not?
Why not? I co? Potem zabiorę się za coś, a wieczorem chcę sobie obejrzeć jakiś film. Wczoraj obejrzałam film w końcu, bo chcę by w tym roku był takim moim trochę większym rozwojem kulturowym, artystycznym, że tak powiem. W sensie chcę konsumować więcej jakiejś tam sztuki w różnych formach. No, jeżeli chodzi o książki, to wiecie, no ja jestem jakby już in, nie muszę jakoś za bardzo rozszerzać tutaj tego wszystkiego, oprócz no tego, że chcę zacząć czytać trochę więcej klasyków, a mniej romansów. Ale oprócz tego, co? Chcę zacząć więcej słuchać trochę bardziej... Chcę zacząć słuchać trochę bardziej różnorodnej muzyki, bo ja mam taki nawyk, że ja po prostu ciągle słucham i oglądam to samo. I z jednej strony, no wiecie, spoko, lubię to, ale myślę, że powinnam trochę rozszerzyć swoje tutaj horyzonty i też otworzyć trochę głowę, bo ja mam trochę zamkniętą głowę na jakieś tam inne gatunki muzyczne niestety. No a filmów ja na przykład totalnie nie oglądam, ja się nigdy jakoś nie mogę przełamać do oglądania filmów, tym bardziej takich, wiecie, ambitnych filmów, które no nie są jakimiś tam głupimi filmami dla nastolatek bez jakiegoś tam większego przekazu. Więc to będzie rok na taki rozwój trochę, przynajmniej takie jest założenie i mam nadzieję, że się uda. Wczoraj oglądałam Past Lives. Bardzo fajny film, kolega z Twittera mi go polecił. I co? Przeczytałam ostatnio książkę, moi drodzy. Nie wiem, gdzie teraz ona jest. Natomiast przeczytałam 2 dni temu. Przeczytałam Kod Leonardo da Vinci. I ja miałam straszny zastój czytelniczy przez te ostatnie dni. W sensie naprawdę było ciężko. Nawet nie dni, tylko tygodnie. Nie mogłam w ogóle się zabrać do niczego, do czytania, do kończenia jakiejś książki. I jakoś tak sięgnęłam randomowo w szkole, bo miałam w torbie tą książkę, żeby przeczytać i pochłonęłam ją tak dosłownie w 3,5 godziny, 4. Mega ciekawa książka. Ja dałam jej 4 gwiazdki na Goodreadsie, ale gdyby można było, to bym dała 4,5. Ciekawa bardzo, w sensie bardzo taka no wciągająca, tam wiecie, macie tą taką zagadkę, jest jakaś tam, że tak powiem, szukanie, no nie będę Wam za dużo spoilerować. Jedyne, co mi się nie podobało, to wydaje mi się, że <clears throat> trochę za słabo zostali wykreowani bohaterowie, w sensie, no ja też nie jestem przyzwyczajona do tego typu książek za bardzo, bo ja, wiecie, zwykle czytam książki, w której cała koncepcja opiera się na relacji między dwoma osobami, a nie jakiejś tam pobocznej historii w tle. Natomiast jakoś mi to aż tak nie przeszkadzało, w sensie bardziej się skupiłam oczywiście na historii niż na bohaterach i po prostu nie poczułam jakiejś tam emocjonalnej więzi z nimi. Natomiast czy to źle? No nie w każdej książce trzeba czuć takie coś, więc podobało mi się. Jak macie okazję albo szukać czegoś do przeczytania, to Wam polecam jak najbardziej. Ja już przestaję gadać, bo zaraz znowu się rozgadam i nagram 20 minut i będę trzeba będzie to wszystko usuwać, więc idę robić rzeczy.
Cześć moi drodzy, witam w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy gotować obiad, ponieważ jako dorosła, dojrzała osoba, która została sama w domu, muszę zrobić to sama i bardzo mnie to denerwuje. <laughs> Ale tak, gotujemy obiad, jeszcze nie wiem z czego, bo w tym domu chyba nic nie ma, ale ogarniemy to. Najpierw trzeba sprawdzić, czy są zupki chińskie, bo jak są, to jesteśmy uratowani. Trzymam kciuki. Są! Nie ma mojej ulubionej, bo moja ulubiona zupka to jest Vifon curry, ale to ma być chyba coś w stylu Vifon curry, bo to też jest Vifon, po prostu wygląda inaczej. Mam nadzieję, że będzie równie dobra. I w ogóle, Jezu, miesiąc temu chciałam wejść w mojej Healthy Girl era i kupiłam sobie Super Foods Mix i chlorellę na detoks i chyba powinnam zacząć to robić, więc jak coś, to zrobimy sobie potem jakiś koktajl i to spróbujemy, bo ja też na początku roku kupiłam sobie specjalnie blender do koktajli. Czy użyłam go więcej niż 5 razy? Może i nie, ale co z tego? Nigdy nie jest za późno, moi drodzy, żeby zacząć to robić, tak? Nigdy nie jest za późno. Dodatkowo muszę wypakować zmywarkę, więc moi drodzy, my w tym vlogu będziemy jak te samotne mamy z TikToka, które wiecie, robią wszystko dla swoich dzieci i zawsze mają te klipy, jak właśnie wyładowują zmywarkę, to będziemy właśnie my. My w tym vlogu. Zapraszam na szybki taste test tego kulinarnego dzieła. Wygląda trochę słabo, szczerze mówiąc. O! <coughs> O Jezu. Smakuje jak bardziej słona wersja Vifon curry, ale jest o wiele ostrzejsza. Jesteśmy w bardzo dziwnej scenerii syfu moich kosmetyków. Natomiast stwierdziłam, że czas na gruntowne posprzątanie ich, ponieważ ja mam ich za dużo. W sensie tutaj te, które leżą, a ja zwykle używam ciągle tych samych, więc po prostu bez sensu, że tu są, a mam jakby też szafkę, w której po prostu mogłabym zmieścić więcej rzeczy. Więc musimy zrobić przegląd, też niektóre są takie stare i ja wiem, że jakby nigdy ich nie użyję i nawet nie powinnam ich używać w sumie. <laughs> Więc zrobimy to, ponieważ naszła mnie nagła motywacja, a wiem, że jakby jeżeli odpuszczę tą szansę teraz, to zachce mi się znowu pewnie dopiero za pół roku. A ja serio nie mam już tu miejsca. <laughs> Więc let's go, puszczę sobie coś w tle, bo to pewnie będzie długa przeprawa przez te kosmetyki. I lecimy.
Jest poniedziałek, wczoraj był dzień, który mnie pokonał i spałam cały dzień. Pogadam o tym trochę potem. Ale co, wróciłam ze spaceru z psem i moi drodzy, idziemy robić śniadanie. <laughs> Jako że u mnie jednym z problemów jest to, że wiecie, jak ja nie zjem śniadania rano, bo mi się nie chce na przykład go robić, to potem jest ciężko. W sensie czuję się taka słaba, więc dzisiaj to zrobimy. Jestem trochę zdyszana, bo ten pies naprawdę biega na tym spacerze, uwierzcie mi. Więc będziemy robić pieczoną owsiankę i zrobimy sobie smoothie, bo pokazywałam wam te. Musimy w końcu je wykorzystać, bo nie po to je kupiłam, żeby tutaj stały, tak? Więc ja zaraz znajdę jakiś przepis na Pinterestie pewnie, czy coś takiego. I co? I będziemy robić, a w tle puszczę sobie jakiś silly, głupi odcinek na YouTubie, bo to jest moje totalnie guilty pleasure. Ja bardzo rzadko oglądam w sumie na YouTubie jakieś takie mądre rzeczy. <laughs> Głównie takie głupoty, serio. Ale czasem można. Nie trzeba całe życie się edukować, co nie? Witajcie znów, moi drodzy. Zjadłam śniadanie i ogarnęłam w końcu pokój. Ja wiem, że ja w każdym vlogu sprzątam, ale ja posiadam naprawdę niezwykły talent robienia bardzo szybko syfu. Ale ważne, że posprzątaliśmy. I co? Jest poniedziałek. Muszę też, właśnie sprzątam też ze względu na to, że dzisiaj wraca moja mama, więc żeby nie było wstydu, że taki syf zrobiliśmy w domu. <laughs> I co? Wczorajszy dzień to... Cały dzień spałam tak naprawdę. Byłam w kościele, byłam na obiedzie u babci i wróciłam do domu i padnęłam dosłownie. I doszłam do wniosku, bo słuchajcie, ja miałam plany na wczorajszy dzień, chciałam zrobić kilka rzeczy, natomiast no nie dałam rady. I wydaje mi się, że ja mam taki problem w sobie, że jakby ja nie jestem w stanie ogarnąć, kiedy jakby faktycznie potrzebuję tego dnia na odpoczynek, tylko na przykład sobie mówię, że no w tym dniu będę trochę odpoczywać, trochę coś zrobię, zamiast jakby sobie jawnie ustalić rano, że okej, dzisiaj nic nie robię i jakby to jest okej, są dni, kiedy można nic nie robić, nie? Przez co ja potem w ogóle jestem taka trochę zawiedziona sobą i mam wrażenie, że moje życie jest takie totalnie niepoukładane, przez to, że jakby ja nie jestem w stanie zrozumieć, że mogą być dni, kiedy robię nic, tak totalnie nic, a nie sobie ustalam jakieś tam zadania.
które jakby w głębi duszy wiem, że ich nie zrobię, nie? Bo jakby wiem, że nie dam rady, że nie mam siły, że coś tam. I to jest mój problem, więc od dzisiaj postaram się ustalać sobie dni na totalny odpoczynek, kiedy robię nic, zamiast mieć jakieś tam nadzieję, że zrobię cokolwiek i potem po prostu być smutna z tego powodu, że nic nie zrobiłam. Ale co, dzisiaj jest taki dzień, kiedy stwierdziłam, że zrobię coś, bo no wczoraj spałam cały dzień, więc stwierdziłam, dobra, chyba odpoczęłam wystarczająco. Wstałam sobie jakoś o 8, właśnie byłam na spacerze z psem. I co? Teraz chcę usiąść i chciałabym sobie porozpisywać plany na te ferie. Pomimo, że są ferie, to jakby no way, że jakby ja się uwolnię od nauki, bo się nie da. W sensie, no nauczyciele po prostu chyba też nie traktują ferie jako <laughs> czas wolny od szkoły, bo mam jakby zapowiedziane już milion rzeczy na tydzień po feriach, a wiadomo, że nie będę miała tego się czasu, nie chcę się tego uczyć bardzo w weekend przed końcem ferii, więc postaram się to jakoś rozplanować sobie. I chciałabym usiąść i porobić sobie research, bo chcę nagrać film, a wiecie, jakiś taki essay video, bo chcę trochę do tego powrócić, bo wydaje mi się, że bardzo mi się podobała taka forma i ogólnie lubiłam robić takie rzeczy, tylko po prostu jest bardziej czasochłonne, nie miałam trochę czasu przed szkołę. Ale wydaje mi się, że no skoro są teraz ferie, mam trochę więcej tego czasu, to mogę to ogarnąć i fajnie będzie to nagrać. I co? Nie wiem, słuchajcie, ostatni tydzień jest bardzo dziwny, bardzo dziwnie się czuję, nie wiem za bardzo chyba jeszcze sama jak się czuję, nie określiłam sobie chyba tego jeszcze w głowie. Plus ten tydzień to jest taki po prostu moja próba, bo no coś tam działam w internecie, w różnych jakichś tam, wiecie, płaszczyznach tego wszystkiego. I to, ile ja ostatnio w ogóle się naczytałam takich głupich komentarzy i jakichś takich rzeczy, to są jakieś żarty. I mimo, że jakby ja nie jestem osobą, która jakoś bardzo się przejmuje, wiecie, takimi rzeczami, to siadło mi to trochę na głowę, w takim sensie, że nie wiem, zaczęłam zastanawiać się ogólnie nad sensem <laughs> wszystkiego dookoła mnie. Ale no w sensie, no nie postaram się, żeby to jakoś, wiecie, nie zostało w mojej głowie na dłużej niż ten tydzień. Jakoś to wyrzucę dzisiaj z głowy. Wiadomo, napiszę wpis w moim nieśmiertelnym pamiętniku o tym, co tam u mnie ostatnio, bo to mi bardzo pomaga, serio. Jak macie problem z takim, wiecie, że emocje macie w sobie, nie umiecie ich zrozumieć, nie umiecie pójść dalej, przejść przez jakąś sytuację, to serio polecam robić takie rzeczy, bo mi wpisanie w pamiętniku mega pomogło na przestrzeni lat, ja to robię od dziecka i jest to jakaś taka jedna z moich ulubionych rzeczy. I co? I chcę jeszcze dzisiaj bardzo poczytać, bo mówiłam Wam wcześniej właśnie, że czytałam książkę i ja wiem jakby, że ja mam dalej ten zastój czytelniczy mimo wszystko, muszę po prostu siebie trochę zmusić do czytania. A dzisiaj może przeczytam coś po prostu... Coś lekkiego, wiecie, jakiś taki romans, cokolwiek. Zobaczę też, jakie mam książki w domu, których nie czytałam, bo ja kupuję dużo książek, ale potem po prostu ich nie czytam. Albo ze względu na brak czasu, albo ze względu na to, że o nich zapominam w ogóle, albo ze względu na to, że po prostu mi się nie chce, ale no, jak już Wam mówiłam wcześniej, chcę, żeby ten rok był taki bardziej rozwojowy w tej jakby kwestii jakiejś tam sztuki i tak dalej dla mnie, więc trzeba się zmusić, a czasem można, wiadomo.
Więc tak, dosyć ambitne plany na dziś, jak na to, że ja jestem trochę nadal bez jakichś tam siły, bo bardzo zaniedbałam swoje zdrowie i swój cały sleep schedule przez ostatni miesiąc. Teraz chcę to trochę naprawić, bo już po prostu mój organizm nie wytrzymuje. Damy radę, nie? Kto jak nie ja? By the way, rodzice mieli rację, że jakby <laughs> lepiej się robi różne rzeczy przy biurku, bo ja w łóżku się strasznie rozleniwiam. I mimo że ja kocham moje łóżko i jak robiłam remont, to specjalnie kupiłam sobie jak największe łóżko mogłam tu wstawić, to przenosimy się do biurka, bo inaczej zaraz, wiecie, zaraz włączę TikToka, cokolwiek i będę robić nic, więc przenosimy się tam. Specjalnie tam posprzątałam, żeby móc tam siedzieć, bo ja mam duży nawyk wkładania wszystkich jakby ciuchów, które gdzieś tam są na <laughs> mój fotel i potem mi się nie da usiąść, ale dzisiaj to posprzątałam. Moi drodzy, mój pies, jak zwykle, jak są wszyscy w domu, ma mnie totalnie gdzieś. W sensie naprawdę. On czasem nawet się ledwo przywita, jak ja wrócę ze szkoły, bo na przykład woli spać. Natomiast jak moi rodzice wyjadą, to on to jest taka atencyjna postać, w sensie naprawdę, dosłownie na godzinę nie można jej zostawić, bo ona już po prostu, wiecie, przychodzi, się po prostu mizia i tak dalej, ale tylko jak jesteśmy same w domu. Fake ass bitch. Dumna z siebie jesteś, Blania? A pięknie wyglądasz w tym kadrze, naprawdę.
Siadam właśnie do mniej więcej planu osiemnastki. Strasznie mi się nie chce tego robić i strasznie mnie to stresuje, bo ja nigdy nie robiłam imprezy u siebie w domu. Ani ogólnie nigdy nie robiłam żadnej imprezy. Ja też w ogóle rzadko chodzę na imprezy, więc jakby ja jestem totalnie zielona w tym temacie i nie wiem, czy zaraz nie zmuszę Kasi do <laughs> rozmowy na FaceTime, żeby pomogła mi to poogarniać. Natomiast co? Muszę na pewno zrobić grupę na Messengerze, żeby wszystkich tam wrzucić i podać wszystkim info. I szukam też pomysłu na tort. Spytałam właśnie na Instagramie, czy ktoś ma jakąś spoko tablicę na Pinterestie. Bo chyba trochę za późno się w ogóle to zabrałam i mam nadzieję, że mi się uda to jakoś ogarnąć, bo jak nie, to trochę przypał. Natomiast nie poddawajmy się na początku. Muszę jakoś wymyśleć jakieś dekoracje, jedzenie ogarnąć, jakie tam chcę i w ogóle. I co? Trochę jest to przerażające, że za 10 dni mam 18 lat. No impreza nie jest za 10 dni, impreza jest za 18 dni dokładnie. I co? Crazy shit, moi drodzy. Ja się nadal czuję, jakbym miała 15 lat, ale no nie mam już 15 lat. No pomachaj. No pomachaj, no! Ogarnęłyśmy mniej więcej z Kasią cały plan na osiemnastkę. I co? Spontanicznie wyszło, że jutro się spotykamy i będziemy robić jakieś zakupy, postaramy się jakieś dekoracje znaleźć. Muszę też jutro zadzwonić i zamówić tort, to na pewno. I pewnie będziemy szukać jakiejś sukienki, bo mówiłam Wam pewnie już 3 razy, ale powtórzę jeszcze raz. Cały plan na dress code jest taki, że musimy, jakby każdy musi się ubrać w danych kolorach albo vibe'ie którejś z płyt Kanye. No ja biorę Dondę, <laughs> bo po pierwsze jest najłatwiej, bo to jest cała czarna okładka, po drugie czuję emocjonalną więź z tym albumem, więc będę szukać jakiejś czarnej sukienki. Natomiast to pokażę Wam pewnie w kolejnym vlogu, bo mam już dosyć dużo materiału na ten. Więc co? Love you all, moi drodzy. Dziękuję, że chcecie mnie oglądać. Dużo to dla mnie znaczy, naprawdę. See ya, moi drodzy. Widzimy się soon.